Witam serdecznie na prezentacji auta. Dzisiaj prezentacja w plenerze. Chciałbym Państwu zaprezentować tak w takim skrócie auto, które trafiło do mojej oferty. No tak naprawdę to auto już zostało sprzedane, bo zdążyło trafić do oferty, a już zostało sprzedane. Nie zdążyłem nagrać filmiku nawet, żeby zaprezentować to auto. Natomiast no, chciałbym tutaj pokrótce zaprezentować, jak wygląda auto sprowadzone przeze mnie. Jest to auto sprowadzone z Niemiec. Mamy tutaj Toyotę Auris z silnikiem benzynowym 1.6 o mocy 124 koni. Silnik VVT-i Toyoty. Jest to jeden z najlepszych tutaj silników. Bardzo też dobrze znosi instalację gazową. Auto zostało przeze mnie dosłownie kilka dni temu sprowadzone z Niemiec od trzeciego właściciela. Auto miało trzech właścicieli w Niemczech. Auto jest wyprodukowane w 2007 roku, natomiast jego pierwsza rejestracja jest w maju 2008 roku. Auto posiada przebieg 139 tysięcy. Jest to przebieg oryginalny. Tutaj to auto miało bardzo małe przebiegi na początku jego eksploatacji. Wszystko jest udokumentowane w książce serwisowej. No tutaj jedyny mankament, jaki tutaj się poprzedniemu użytkownikowi zdarzył, no to jest wgniecenie tego progu. Gdzieś tam jakąś małą szkodę na parkingu miało, nie zauważył jakiegoś słupka. No i taka sytuacja się zdarzyła. Natomiast no tutaj to jest kwestia naprawy tego progu. Tutaj auto ma nowe opony. Opony są z 21 roku, czyli mają tutaj około roku, przebieg około 10 tysięcy na tych oponach. Poprzedni właściciel wymienił także tarcze i klocki są praktycznie nowe, nie ma żadnego rantu. Został wymieniony także tłumik końcowy z takich rzeczy, które miały ostatnio miejsce wymienione. No hak, oczywiście auto posiada czujniki parkowania z tyłu, hak marki Thule. Wszystkie szyby są w tym aucie oryginalne szyby Toyoty z 2007 roku. No, chciałbym też Państwu pokazać tutaj bagażnik tego auta. Bagażnik, tak jak widzimy, tutaj czyściutki, nic tu nie jest powylewane, bardzo ładnie utrzymane.
Tak to wygląda. Jeśli chodzi o środek, to tak jak Państwu mówiłem, auto bardzo ładnie utrzymane, zadbane, niezniszczone, tak jak Państwo widzą. Wszystko tutaj w należytym porządku. Jeśli chodzi o wyposażenie, tutaj w środku to mamy manualną klimatyzację, radio fabryczne, 8 poduszek powietrznych, kierownicę tutaj multifunkcyjną, można sterować radiem z kierownicy, 4 elektryczne szyby, no i jakieś tutaj odpowiednie systemy bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o tapicerkę, no to jest ona tutaj naprawdę w bardzo dobrym stanie, nie została zniszczona. Ciężko mi tutaj jest pokazać, bo akurat słońce świeci, więc dokładnie nie będzie widać, ale postaram się jakoś to Państwu zaprezentować. Naprawdę w super stanie, niezniszczone autko. Pod maską, tak jak mówiłem, mamy silnik benzynowy 1.6 o mocy 124 koni. Tak to wygląda pod maską. Podsumowując, auto prezentuje się bardzo dobrze, zarówno wizualnie, jak i technicznie. Nie ma tutaj żadnych ukrytych wad. Wizualnie wygląda bardzo ładnie, nie jest zniszczone, tak jak Państwo widzieli, ani lakierniczo, ani w środku. Technicznie również myślę, że tutaj nowy właściciel pocieszy się tym autem przez długi okres użytkowania, bez żadnych napraw. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jeśli komuś spodobał się ten materiał, oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Być może ktoś szuka podobnego auta, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Służę pomocą w sprowadzeniu auta z zagranicy. Dziękuję.